Siemanko, witam was w kolejnym odcinku PCM, przed nami i drugi tydzień Giro. Dzisiaj będziemy mieć kilka etapów do przejechania, także kurczę, będzie się działo, bo tych etapów górskich trochę jest. I zobaczymy, jak sobie poradzimy. O, tutaj kurczę, na siódmym miejscu przyjeżdżamy, no to kurde, fajnie, fajnie, fajnie. Jak to tu wygląda? Czwarte miejsce, kurde, przy takim fitnessie to jest niesamowite. I zobaczymy zaraz, który będzie, jaki teraz będzie etap ciekawy. Zaraz się dowiemy. Albertina Bałtyk Karkonosze Tour, etap pierwszy. O kurczę, Tour of Limpopo. Co to jest za wyścig? Ja, dobra, etap płaski, to zobaczmy jeszcze 12 jest przed nami. Dobra, się teraz zacznie. 13, 14, 15, 16, 17, no 18 też, kurczę, 19, 20, kuźwa mać. Będzie się działo. Fitness peak, no to tak trochę mi, kurczę, ten czerwony pasek tak wiecie, trochę idzie w to prawo, tak się przebija przez ten, znaczy ten żółty pasek nam idzie do góry, się przebija trochę przez ten czerwony, ale już, kurczę, freshness very good, a tutaj jestem powoli już zmęczony. Co ty gadasz, chłopie? Dajże spokój. Ach, dobra, niech to szybko symuluje i zobaczymy, jaką będziemy mieć, kurczę, jaki freshness, jaki... Tutaj mamy excellent, excellent i slightly tired. Zobaczmy na treningu. No, już nam, kurczę, do 30 idzie. Tu też idzie do góry, no ale wyszło jak wyszło. No i przechodzimy do etapu numer 13. Będziemy się wspinać na Grossglockner no i kurczę, lecimy z tematem. Dobra, mamy ostatnie 11,5 km, jesteśmy tutaj na czele. I mamy tutaj jeszcze kilku kolegów do pomocy. Jest, no Henao troszeczkę się tutaj zadziadował, ale jestem ja, jest Johart, jest Mattia Cataneo. Zobaczcie, jaki Cataneo ma, kurczę, formę dnia zajebistą, także on tutaj mi może pociągnąć ile wlezie. Z przodu jest jeszcze ucieczka, 6 minut prawie, że przewagi, także kurczę, tam ktoś pewnie z ucieczki wygra. A my będziemy się tutaj starali, kurczę, coś zdziałać na naszą korzyść i zobaczymy, jak to się nam wszystko ułoży. Dobra, Cataneo, możesz sobie użyć żelu. Ale widzę, że tutaj nikt nie chce prowadzić póki co. I kurczę, tak się to układa, bo się układa. Dobra, musimy trochę przyspieszyć. Theo Hart też, niech kurczę orze jak może po prostu i będziemy, kurde, za chwilę się wbijać na ostatni podjazd. A za chwilę będziemy się i tak wbijać na najbardziej stromą górę, która będzie mieć około 14%. No, także za chwilę, kurczę, będzie tutaj ostra jazda. Już atakuje Sepkus, już, kurczę, Adam Yates, Simon Yates, sorry. Jest Leonard Kemna, jestem ja, jest tutaj nas jeszcze kilku innych zawodników, także kurczę, zobaczymy, jak to się tutaj potoczy. Czekajcie, ucieczka, kto jest na samym czele? Czyżby to był Barguil? Już, kurczę, z 5,5 minut, prawie 6 minut zrobiło się, kuźwa, Robiło się 2,5. No także nieźle. Tutaj jeszcze Verona atakuje. Gino Mäder też został złapany. No i zostaje, kurczę, już nas niewielka garstka. Ja tutaj jeszcze trochę zapasu sił mam. Jest tutaj Sepkus, jest Yates. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. 5 km za chwilę. No półtorej minuty, to zobaczymy, czy tą ucieczkę dogonimy, czy nie, ale chyba dogonimy, coś mi się wydaje. Kurczę, tutaj Martinez ma do pomocy. Uuu, le poszedł, skubany. Miał do pomocy jeszcze kolegę, no ale tutaj mamy 3 km, dobra. Nie ma co, nie ma co, musimy cisnąć. Atakuje Martinez, zanim Van Hoeke. To tu jeszcze jest, kurczę. Jest tutaj cała śmietanka. No to jeszcze mam trochę tej lubki, także mogę podejrzeć, kto jak się prezentuje. Jest Rubio. Rubio zdechnięty. Za mną pojadą. O, no i w sumie ucieczka złapana, jeszcze kilometr 300, żebym kurczę nie przesadził. Jest Martinez, jest Kemna. Kemna zaraz odpadnie. No i kurczę zostaję ja. Ale ja chyba tego nie wygram, bo się zapędziłem. Zapędziłem, a z tyłu jest jeszcze właśnie Martinez, no. I on kurczę niestety wygra, bo mi zabraknie siły. Zabraknie mi siły, także mamy drugie miejsce i w sumie cel spełniłem na ten etap, bo miałem zafiniszować w top 3. Także kurde, jak z taką formą ja robię drugie miejsce na takim etapie, to co dopiero będzie co by było, jakbym miał kurczę formę na jakieś 90 albo nawet 100. To byłaby kurczę paranoja. Dobra, przechodzimy do generalki, zobaczmy jak to wygląda. Dobra, 14 sekund straty i już jesteśmy na drugim miejscu za Danielem Martinezem. Jeszcze sprawdzam sobie, jak wygląda kurczę porównanie time trialu. No w miarę spoko. W miarę spoko. 4 minuty przewagi nad Markiem Donovanem Lul. No to ładnie, pięknie. No i kurczę, przechodzimy do etapu numer 14, z tego co kojarzę. No i powiem wam, że kurczę, ten etap numer 14 tu jest ładnie dokokszony. Kończymy na Monte Zoncolan, a jeszcze w międzyczasie podjeżdżamy pod Monte Crostis, który ma 15 km, średnie nachylenie prawie 9%, maksymalne 19%, także kurde, niezła orka tutaj pójdzie, a Monte Zoncolan 11 km, średnie nachylenie 11%, maksymalne 23%, także kurde, co tu się będzie działo. Jeszcze tutaj widzę, że mamy wąską drogę, kurczę, wąski podjazd, wąski zjazd i potem jeszcze Monte Zoncolan też, kurde, wąsko będzie, także trzeba się tutaj pilnować z przodu, być czujnym. W sumie, kurczę, Enao chroń, kurczę, Tio Harta, jeśli mam taką Możliwość, bo Theo Hart może mi się przydać jeszcze na koniec. I tutaj, kurczę, mamy Martineza, jest on tutaj razem z nami. Zobaczmy, jak się Martinez prezentuje. No, Martinez to uhuhu. Kurde, plus 5 forma dnia. Przematą. Przematą. W sumie, kurczę, chyba źle zrobiłem z Henao. Mógł sobie jechać swoim tempem, może by się utrzymał. Kurczę, Cataneo, dajesz, mordo, zapomniałem o tobie. Szczerze musi użyć. O, jest Henao, dojechał. Heh, jakimś cudem, ale zaraz spadnie. Zaraz spadnie, bo zobaczcie, co tu się będzie działo. Taka orka, że to po prostu głowa mała. No i dobra, Theo Hart będzie teraz mi do pomocy. No i kurczę, będzie ostro, będzie ostro. Zobaczymy, kto tu wytrwa. Ktoś tam atakuje, Godi, zanim Rubio, potem Martinez jeszcze jest. No i kurczę, teraz się zacznie. Teraz się zacznie 3 km do szczytu. Zobaczymy, jakie tempo będą tutaj panowie nadawać. Pan Tobias Foss, chyba się Tobias nazywa, będzie jechał na kogo? Na Dekera? Nie na Dekera, na Dumoulina może. Kto tu jeszcze jest? Aha, jest Sepp Kuss. Gdzie on jest? A kurczę, co się z panem Kusem stało? Nie jedzie, czy co? Dobra, mniejsza z tym. Mniejsza z tym, tutaj kurczę, kilometr do szczytu i będziemy zjeżdżać. Może jeszcze nie tak zjeżdżać, ale trochę tam na tym szczycie pobędziemy. Jest, dobra. I teraz już kurczę na płasko wszystko, teraz się pilnować, żeby tutaj kurczę nic nie zgubić, nie zostać przypadkiem i... A, jeszcze bidony. Tio, dajesz mordo. Żebyś mi tu nie spadł gdzieś, nie zgubił się czy coś. Ja teraz kurczę na 60 i widzimy się na samym dole po to tylko, żeby z powrotem wjechać, ale na inną górę już. No i mamy ostatnie 10 km, rozpoczynamy Monte Zoncolan. No i teraz będzie ostra jazda bez trzymanki. Zobaczymy, kto tutaj będzie pracował na kogo i jak się to wszystko ułoży. Miejmy nadzieję, że nie będziemy zostawać tak jak w tym momencie. Theo Hart, musisz nam pomagać. Musi to być, kurczę, piękna praca. No ale tak kurde, coś dziwnie. Dziwnie to wszystko. Martinez się nas trzyma, on tu zaraz pewnie odjedzie i się skończy Dzień Dziecka. No jest tutaj. Tylko czy on ma kogoś do pomocy? Chyba Ikite ma, nie? Nie, to jest w ogóle Ineos, co ja pierdzielę. Dobra, muszę się przebić. Muszę się przebić. No właśnie, Martinez już sobie zaatakował. On już jest, kurczę, tam z przodu, a ja będę teraz musiał nadrabiać. Bo kuźwa przespałem moment. No dajesz, żeż chłopie. Ale tu będzie ciężko się przebić. Tu będzie ciężko w ogóle cokolwiek zrobić.
Paranoja. Dobrze, że mam tę aerodynamiczną pozycję, może ona mi coś da. Musimy się przebijać do przodu, bo inaczej kicha. Tutaj atakuje João Almeida. Tutaj mamy, a tu jeszcze Godi jest. Aha, dlatego jest jeszcze Simon i Adam, Simon Yates, jasny gwint. A tam jest Martinez. Ja myślałem, że Martinez to jest Ikita. No i chuj w dupę. Hupsu w dupę, Martinez nam odjeżdża, także kurczę, no niestety. Zapowiada się na przegraną, kurczę, rywalizację, no ale cóż można więcej poradzić. 2 minuty już nam dokłada gościu. Także ostro, ostro tutaj sobie z nami pogrywa. No ja niestety nic nie mogę zrobić, no. Bywa i tak, no ale podium też byłoby spoko sprawą, tylko muszę jeszcze do tego podium dojechać, nie? Dobra, aerodynamiczna pozycja. No i ciśniemy. Aha, i jeszcze, kurczę, przenikanie. Może się nam przyda. Tak, przyda się nam. Przyda się nam przenikanie, żeby tych wyprzedzić. No i kurczę, dogonić może tamtych. Tutaj może kogoś zmęczyć. Fajnie, bo tych już będę odczepiał za chwilę. I może do tamtych się uda dojechać. Byłoby fajnie. Yates już zajechany. A ja tutaj, kurczę, cisnę, żebym nie przesadził przypadkiem. Nalajcie. Tutaj chyba wszyscy panowie już... Jeszcze João Almeida jest, ale coś mi się wydaje. Zobaczmy. No może mi starczyć trochę więcej siły na nich, aczkolwiek nie wiem. Nic, będę musiał w ten sposób jechać na 60. A kurczę, pan Martinez sobie jedzie jak po swoje. O ja pierdzielę, no plus 5 forma dnia. No przetypo. Przetypo. No nie gadajcie, że João Almeida ma kurna tyle tego wszystkiego. Będzie to jakieś wypłaszczenie? Może będzie. Zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. Byłoby fajnie, jakby się udało. 500 metrów. Dobra, teraz mordo. W dupie się uda. Trzecie miejsce za Danielem Martinezem i João Almeidą, który dokłada nam kuźwa tyle minut, że to jest po prostu głowa mała. Zaraz się dowiemy, ile nam wsadził. Kurwa, 2 minuty nam dołożył gościu. Ja pierdzielę, ale to jest pogrom. Jeszcze mogę stracić miejsce na rzecz João Almeidy, który ma podobny time trial, tylko że ja jestem przygotowany tak jak jestem przygotowany. 80 punktów nam zostało do ostatniego levelu, także kurczę, może się uda, może się uda. I co, przechodzimy do etapu numer 15. No i jesteśmy na pierwszym podjeździe, pierwszej przełęczy w sumie z dwóch, bo mamy Passo di Gio, nie wiem jak się to wymawia, i Passo di Fedaia. No i ostatni podjazd to Gardecchia, także Jest ostro. No, ten drugi tydzień da się nam na pewno we znaki. Już się daje w sumie, ale zobaczcie, to jest ważniejsze. Ja mam formę dnia plus 2, a Daniel Martinez ma minus 1. Że kurczę, może być szansa go kurczę zajechać i to jakby się udało, byłoby zajebiście. Miejmy nadzieję, że nam się uda i to by było ciekawe. To by było na pewno fajne rozwiązanie. Czekajcie, jeszcze wezmę sobie w sumie. Czekajcie, zobaczmy tak. Henao już pojechał, czy nie? Tak, zniknął, czyli zrobimy tak. Dobrze to robię, chyba dobrze. Tylko muszę zrobić jeszcze coś takiego, by tu panowie Cataneo i Tio Hart. Gdzie jest Cataneo? Kuźwa, chłopie, ty miałeś iść do przodu, no. Ja cię chciałem wykorzystać, żeby troszeczkę tu podmęczyć pana Martineza. No ale cóż, no wyjdzie to tak, że będziesz chłopie robił na następnym podjeździe. No i jeszcze po bidony trzeba będzie skoczyć, to może Henao damy i zobaczymy. No 2 km do mety nam zostały znaczy do mety, do górskiego szczytu Passo di Gio. No i tutaj ładnie, kurczę, Cataneo sobie pracuje. I my zobaczymy, może się uda tutaj jeszcze coś porwać, jeszcze chłopie ostatkiem sił tutaj trochę porwi to całe towarzystwo 49 zawodników. No okej, spoko to wygląda. Jeszcze kurczę bidony i będzie kurczę zajebiście i będziemy mogli rozpoczynać ostatnie batalie na tym etapie. No i dobra, 33 km do mety, rozpoczynamy najbardziej stromą część tego podjazdu. Musimy troszeczkę kurczę przyspieszyć i przebić się trochę do przodu, ale mamy też tutaj Martineza, także nie jest tak źle. Chociaż kurczę, no idzie mocne tempo, nie wiem kto tam nadaje. Pan Grosschartner, który będzie pracował na Lenarda Kemne chyba, coś mi się takiego wydaje. I kurczę, no niestety, no pójdzie mocne tempo i nasi kurczę pomocnicy chyba się tutaj kuźwa mać zajadą. Chłopie, ciśnij, że co tu się dzieje? Dobra, udało się. Udało się, ale kurczę, przez chwilę troszeczkę zadrażałem. Gdzie jest pan Martinez? Tutaj jest pan Martinez. Uuu, chłopiec zajechany. Chłopiec zajechany, ale nasi pomocnicy też. <laughs> Niestety. Niestety, kurde, szkoda. Szkoda. Zobaczymy, może się później uda im dojechać. No, a póki co, no jest mocne tempo. Mega mocne tempo. 700 metrów do premii górskiej, do Passo di Fedaia. No i co zostaje przed nami? Przed nami zostaje lekki zjazd i ostatnia wspinaczka na Gardecchie.
6 km, średnie nachylenie 9,5%. No i do mety będzie po prostu masowy gwałt po prostu, bo zobaczcie, ostatnie metry to już jest taka ścianka, że to głowa mała. Także widzimy się za chwilę. No i dobra, zbliżamy się do ostatniego podjazdu. Tam z przodu zaatakowało dwóch zawodników, Donovan i pan Ikita, także kurczę, zawodnicy dosyć wysoko w generalce. No i Donovan jest, kurczę, moim rywalem, jeśli chodzi o klasyfikację młodzieżową, a ja tutaj, kurczę, koszulki nie oddam. Zobaczymy, czy uda nam się ich dogonić. Mają 2,5 km przewagi i nawet się dobrze trzymają. Zobaczmy jeszcze, jak Donovan się trzyma. No dobrze, dobrze się trzyma, także kurczę, trzeba tutaj będzie pocisnąć trochę bardziej. Jest Almeida, jest Kus. Gdzie jest ten? A, tu jest Martinez. <laughs> Już miałem taką nikłą nadzieję, że go, kurczę, gdzieś tam, wiecie, ścięło, odcięło. No i nic, no będziemy musieli gonić, bo pan Donovan no nie zbliży się do mnie tak bardzo, bo ja mam 3 minuty, ale Ikita ma 1,5 minuty przewagi, także straty do mnie, także ja muszę, kurczę, do niego dojechać, bo inaczej będzie kicha. Będzie kicha totalna. Nie wiem, czy tutaj jechać, czy nie jechać. Na razie tak na spokojnie. Za Kemną się może ustawię. No po prostu tak będę sobie jechał swoim tempem. 2,5 kilometra. 2,5 kilometra. O, widzimy pana Ikitę. Tu zobaczmy, jak się wszyscy tutaj trzymają. No w miarę spoko. W miarę spoko, João Almeida, jest pan Martinez. Jestem ja. No kurczę, ja no niestety. Dobra, ciśniemy. Może nie na 85, ale tak. O, mniej więcej coś takiego. Zobaczymy, czy się to wszystko nam ułoży, czy nie. Jest Mühlberger, jest Landa. Landa zdycha, Mühlberger też zaraz będzie zdychał. Yates, tu, tu, tu. I tak najlepiej się trzyma właśnie Martinez, a szkoda. Dobra, trzeba przyspieszyć. Może nie aż tak bardzo. No i Martineza, kurczę, może się uda urwać, byłoby fajnie. On tutaj atakuje, ale już mu się czerwony pasek kończy, także chłopie. Balboa, musisz, mordo. Dobrze, dobrze, uciekniemy mu. Tylko teraz jak daleko? Nie, no finish, to musi być finish. Kilkanaście, kilkadziesiąt sekund może się uda urwać i no powinniśmy dojechać do Ikity i zająć drugie miejsce. Albo nie, bo już mi się czerwony pasek skończył, nawet nie zauważyłem tego. Ja jeba. 40 sekund, pan Martinez jakieś 20 sekund za nami, czyli udało nam się odrobić jakieś 20 sekund, czyli tyle co nic. Będziemy mieć 2,5 minuty straty do Martineza, no ale powiększamy przewagę nad innymi zawodnikami, bo z Ikitą przyjechaliśmy praktycznie na zero, także jest dobrze, jest dobrze wam powiem.
No powiem wam nawet więcej jak 20 sekund. 30 sekund tutaj jest zrobione na lajcie i mamy 2,20 straty do Martineza. No także no spoko, spoko. No i przechodzimy do ostatniego etapu dzisiaj, czyli czasówka. Miejmy nadzieję, że kuźwa się uda coś tutaj zdziałać i zbliżyć do tego Donovana. Nie Donovana, tylko Martineza. No i dobra, jesteśmy na rampie. No w miarę spoko forma dnia. Plus 2, no zajebiście. Bardzo mi się to podoba. No niestety, kurczę, z Martinezem będzie ciężko wygrać. No ale spróbujemy, spróbujemy, co by nie. Mamy jakieś 10 km, plus minus, no jeszcze no teraz będzie 10, ale ogólnie no 12,7 km ogólnie trwa cały ten etap i kurczę, zobaczymy, jak sobie poradzimy. Jak sobie poradzimy z tym wszystkim. Zobaczmy, gdzie jest pan Martinez. No nie widzę go tutaj. To chyba dobry znak. Ale też mniej więcej trzeba, kurczę, przyspieszyć jednak. Cisnąć na to 83, 83 Almeida. Będzie miał stratę 47 sekund. Ja jestem tuż za nim. Jestem tuż za nim i mam stratę 13 sekund, a za mną jest pan Martinez. Teraz zobaczymy, jak tam pan Martinez ma z tą stratą. I my teraz właśnie zaczynamy podjazd, kurwa, taki stromy, że ja jeba. A Martinez ma 33 sekundy, czyli na razie mam 20 sekund przewagi. Juhu, zajebioza. Cieszy mnie to bardzo. Teraz mamy tutaj chyba jeden z najstromszych odcinków na tej krótkiej czasówce. Miejmy nadzieję, że do Almeidy dojedziemy. 14-13, no to on jedzie szybciej. On jedzie szybciej. Aha, no ale też on w innym miejscu był. Zobaczmy, jak tam pan Martinez. No Martinez przyspieszył chyba z tego, co widzę. Z tego, co widzę, to on chyba przyspieszył. Dobra, tutaj mniej więcej jedziemy sobie z prędkością 17 na godzinę. A on ile tutaj będzie jechał? Chłopie, spadnij, że do 16. No to spadnij, że nie bądź. A, chyba nie spadł. Nie wiem, nie patrzyłem na niego, no i nic, no 4,5 kilometra. No i będziemy cisnąć. Będziemy cisnąć, zobaczymy, jak sobie poradzimy. Byśmy nie przesadzili przypadkiem. Zaczyna nam odjeżdżać trochę chyba Almeida, mam takie wrażenie. Tu będzie teraz chwilę drugi najbardziej stromy odcinek. O kutwa, przesadziłem. Przesadziłem z siłą. Almeida go przyjeżdża 17 na godzinę, 18. Ja jadę 15, 14 nawet. O fix. Tutaj nas chyba Martinez dojedzie trochę. Tak, tutaj Martinez szybciej jedzie, niestety. Coś mi się wydaje, że kurczę, będziemy stratni na tej czasówce. Dobra, muszę przyspieszyć troszeczkę. Będziemy cisnąć. Będziemy cisnąć. Ostatni kilometr przed nami. I zaraz full speed pójdzie. No może teraz. Zobaczymy, jak tam wycyrkulujemy z czerwonym paskiem. No idealnie będzie. Idealnie. Piąte miejsce, 27 sekund. Uuu. No i chuj do dupy, 53 sekundy straty do Martineza. Zajebiście pojechał drugą część. Niestety, no fuck. Jeszcze nam minutę dołożył.
A, nie wierzę w to. 3,14 straty. Ja pierdzielę, no. Jeszcze tam się gdzieś nadzieja tliła, no i się właśnie chyba skończyła. Dobra, kończę ten odcinek. Drugi tydzień za nami Giro i przed nami ostatni, trzeci, ale chyba już niezbyt decydujący, bo kurczę, tutaj pan Daniel Martinez pozamiatał. Pozamiatał po prostu w tym drugim tygodniu. No i przed nami ostatnie raz, dwa, trzy, cztery, no 5 etapów. Ty, a tutaj też jest czasówka. Ulul, to jeszcze może na tej czasówce się uda. Zobaczymy. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Kurczę, no dobrze, że mamy ten dzień przerwy, bo zobaczcie, że freshness jest na poziomie, kurczę, totalnie średnim. Także trochę się zregenerujemy i będziemy, kurczę, próbować nadgryźć to pierwsze miejsce pana Martineza. Także mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i trzymajcie się ciepło do kolejnego odcinka. Na razie, cześć!